Bohaterem dzisiejszego wideo będą pieczone pałki z kurczaka. Pokażę Wam nietypowy sposób na przygotowanie kurczaka, który sprawdzi się zarówno do wykonania w piekarniku, jak i na grillu. Jak zwykle przepis w formie tekstu i lista składników znajduje się na mojej stronie. Link w opisie. Na początek oczywiście pałki z kurczaka. Tyle, ile będziesz potrzebować. Zaczynamy od nacięcia pałki mniej więcej w połowie, w tym miejscu, gdzie zaczyna się bardziej mięsna część. Nacinamy dookoła i pozbywamy się tej części ze skórą i chrząstką. Ja tutaj bawiłem się małym nożem, ale później przerzuciłem się na duży nóż i z użyciem trochę większej siły jest szybciej. Wszystko wycinamy do gołej kości. Nie wiem jak ty, ale ja nie lubię, jak w mięsie mamy jakieś chrząstki, ścięgna i tym podobne, więc poświęciłem chwilę, aby je powycinać. Znajdują się na początku tej mięsnej części. Jak ci się nie chce bawić, to możesz to pominąć. Na koniec warto jeszcze wyrównać kawałek kurczaka, tak aby można było go postawić i aby się nie przewracał. Czasami są tam jakieś pozostałe chrząstki, je też wycinamy. Tak przygotowanego kurczaka przyprawiamy. Ja używam do tego słodkiej papryki, trochę ostrej papryki, czosnek granulowany, no i oczywiście sól i pieprz. Przyprawy mieszamy razem i nacieramy naszego kurczaka. Dokładnie z każdej strony. Przyprawione pałki układamy na kratce i wrzucamy je do piekarnika na jakieś pięćdziesiąt minut, na sto siedemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni.
Pamiętamy o podłożeniu blaszki na spód, w razie gdyby zaczęło nam kapać z kurczaka. Aby kurczak był idealnie zrobiony, najlepiej użyć termometru. Sondę wbijamy przy kości i pieczemy do temperatury około siedemdziesięciu pięciu stopni wewnątrz. To około czterdzieści pięćdziesiąt minut. W międzyczasie, po jakichś trzydziestu minutach wyciągamy kurczaka i smarujemy go w całości dowolnym sosem barbecue. No i wrzucamy z powrotem do piekarnika. Jak lubicie spieczoną skórkę, to smarujemy dopiero jak ta skórka się nam trochę przypiecze. Ja to powtarzam dwa razy, jakoś w połowie pieczenia i na sam koniec, tak? dziesięć minut przed skończeniem pieczenia. Dzięki temu na kurczaku robi się mega glazura z sosu barbecue. A po upieczeniu nasze kurczaczki wyglądają właśnie tak, że nie można się powstrzymać od próbowania. Ja się zajadam, a wy próbujcie robić i dajcie znać, jak wam wyszło. Trzymajcie się, cześć!